Cześć, tutaj Leszek z Wrocławia. Dzisiaj opowiem Wam o kolejce wąskotorowej. Dlaczego tutaj przyszedłem? Jeszcze zobaczcie, tutaj jest kawałek toru. Tylko tyle się ostało. Reszta jest po prostu zalana. Nie wiem, czy wiecie, ale była wąskotorówka. Został się tylko budynek dworca. Zaraz do niego przejdziemy i opowiem więcej. No i mamy tutaj budynek dworca. Tutaj jest ulica Staszica. To jest kościół świętego Bonifacego. Kolejka uruchomiona w 1894-99. Są dwie daty, także ja już się pogubiłem. Gdzie ona się, która data jest prawdziwa. Kolejka obsługiwała Wrocław, Trzebnica, Prusice. Tutaj była restauracja, kasa biletowa, bagażowa, pod wiato. No i to widzimy stan obecny. Dzisiaj mknęła, mogła rozwijać 30 km, ale w mieście wiadomo, że mniejsza była prędkość, to była trasa 40 km, obsługiwała uczniów, rzemieślników, a także przewożono materiały budowlane. Chociaż podróż do Trzebnicy trwała około 90 minut, to była chętnie korzystana. Pędzący Roland nazywali tą kolejkę pasażerowie. I oczywiście były też połączenie było tych torów, co tam widzieliście, z linią tramwajową też przez jakiś czas. Później kolejka skręcała za mostami Osobowickimi w lewo, a tramwaj chyba w prawo. Były też duże korki. No i oczywiście mieszkańcy narzekali na hałas. Też jest pomnik Jana Pawła II. Oczywiście kolejka miała lepsze, gorsze czasy. Uczniowie jeździli, chłopi na targowiskach. Tu były składy towarowe. W czasie I wojny światowej były rekordowe, wiadomo, przewozy. Później nastały cięższe czasy. No i wiadomo, z czasem wypierały je kolej, no, samochody. W czasie II wojny światowej wąskotorówką dowożono robotników przymusowych. Po wojnie też działała do 1967 roku. W 1991 roku ostatecznie rozwiązano i nawet gdy w 1967 ją ostatni przejazd był, pasażerowie kłody pod tory kładli, żeby zostawiono. No i tutaj jest budynek dworca, na peronie zabytkowy parowóz z wagonem towarowym.
Została odnowiona, rewitalizacja została prowadzona. Widzicie, jak wygląda teraz tutaj dworzec. O, bardzo przyjemnie. No i kolejka wąskotorowa z kawałkiem toru. To tak pokrótce. Tutaj jest kościół świętego Bonifacego. Po przeciwnej stronie tu jest ulica, o, zobaczcie, i tutaj jest nasza kolejka, peronik, parowóz. Tak to wyglądało. Wąskie tory. Gdzieś tam były chyba też, że przewożono szerokie składy. A to musicie już sobie doczytać. Zobaczcie. Sama jak to ładnie wygląda. No, dobrze, że to zostało. Aha, po wojnie tutaj były jeszcze te z połem chyba magazyny spożywcze. No, taka działalność usługowo-towarowa. Towarowa, można powiedzieć. Ja już tej kolejki nie pamiętam, chociaż tutaj mieszkałem tam dalej. Jeszcze, żeby nabrać wody, został. Nie wiem, jak to się nazywa. O, i kawałek toru. Teraz pójdę dalej, pokażę park Staszica, dworzec nad Odrze. I tutaj zawsze był, tam widać CPN od bardzo wielu lat. I tak z daleka wygląda budynek. Żegnamy się.